Yo, siemanko, z tej strony tak was kolejny filmik, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Z tej serii Zróbmy to na Minecraft. Teraz robię automatyczną farmę tej wełny. I na początku trzeba się tak podbudować dwie kratki do góry. A nawet trzy. Tak, tak. Cztery długości, raz, tuk. Tak, tak, a nawet trochę więcej jest nam potrzebne dla tego, bo tam ma być. No zobaczycie, nie chcę spoilerować. Ale zgodnie z tym, co pamiętam, to bo robię tą już farmę któryś raz. W złą stronę. Zobaczcie, widzę, już jedno się to zrobiło, tak? Ok. I tutaj kładziemy następne bloki. Ok. Jak to jest w naszą stronę, to wtedy tu kładziemy to tak, żeby to też było w naszą stronę. I też pamiętam, że za tym stawiamy jeden taki redstone. I robię teraz, oglądam filmik, na którym to youtuber robi. I tutaj niszczymy. Ok, i musimy się przespać.
O, widzę akurat mowa. Bo po co robimy tą farmę? Po to ogólnie, żeby mieć więcej, żeby mieć na łóżka. Okej, i zgodnie z tą farmą też tu to kładziemy. Jest, udało się. I też minecart tutaj i tutaj stawiam, bo już robię to któryś raz i wiem, że tutaj opłaca się położyć dwa. On tak skończyło mi się. Tutaj no, tylko że jestem po złej stronie. Tutaj nie wyleciało. I potem w czasie wezmę trochę ziemi. I trochę szkła oczywiście. A ja ze szkła użyję dirta, potem wymienię to na szkło. Też powinien być bubu. I ostatnia rzecz, jaka została nam, widzowie, do zrobienia, to jest po prostu przyprowadzić tam owce i ja już widzę wam nie i będę i pokażę wam też, już wam nie pokazuję, jak będę wszystko resztę surowców zdobywał. Po prostu jak ulepszę sobie to, albo wiem, na odcinku to zrobię, bo przecież to odcinek i ten odcinek nie może być gorszy i krótszy. Więc szkło zdobywamy.
Na szczęście widzę, tutaj mamy, no i okej, podpływamy. O nie, nienawidzę tego dźwięku. Dopiero jak jestem w kopalni, ale szkoda, takie życie minecraftowe. Muszę to odłożyć do chesta i wziąć więcej drewna, którym mogę to przepalić. I poczekam. W międzyczasie poniszczymy trochę dirta, żeby... I też, żeby to wyglądało naturalnie, ten dirt poniszczymy. Potem lub trochę dalej stąd poniszczymy też dirta. Na przykład cały ten... Patrzcie, wyrobiłem bardzo dużo tego, patrzcie. No i jakby widzowie to było zarośnięte, wyglądało całkiem naturalnie, co nie? Ja tutaj robię taką górkę, żeby to wyglądało naturalniej bardziej. Czyli ładniej. Żeby to no tak ładniej. Żeby to nie było po prostu na środku wszystko, niczego.
Okej, więc tutaj potrzebne to jest. Wchodzimy na naszą górkę. Jakby się nie dało po prostu tak to zrobić. Patrz, widzę, już ta farma działa. Patrz, widzę. Bo tutaj możemy tutaj zniszczyć, no i tutaj powiększyć farmę. Ale... Haha, widzowie. Okej, owca, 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 owca. Jaki fart, widzowie. Jedna owca akurat wyszła taka, jaką chciałem. No chodź za mną. No chodź, owca. Chodź, owca. A no tak, owca. Owca, no chodź, chodź, chodź. Owca. Nieważne, nie widziałaś tę owcą? O, chodź. Nie mogę, muszę jej robić specjalne schodki. Okej, takie schodki, żeby dało się po nich wejść. Pum, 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 pum.
Okej. Ej, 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 owca, owca, owca. To jest mój jedyny budulec tymczasowo. Okej, widzowie. Więc patrzcie, okej, owca, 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 owca. Owca. No owca. Chodź, owca. Okej, owca, owca, patrz. Owca, owca, idź. No tutaj idź. Nie spadaj ze mną. No chodź do mnie. Wiem, że mnie kochasz, ale no chodź. Chodź i ze mną. No chodź, owca. Nie.
Jaka niefajna owca. Ta owca jest normalnie jak tak nieżyczliwa. Chcę tylko ci coś zrobić. Chcę cię tylko porwać, o co chodzi? Chcę cię tylko porwać i przerobić na wełnę, o co ci chodzi? Do mojej automatycznej farmy. Jakbym dostała 1000 złotówkę za każdą owcę, która mnie nie lubi, to bym był milionerem. No owca, chodź. Idź se. Bo ja normalnie widzowie, wiecie co ja z nią zrobię? Po prostu zrobię jej taki długi dywan. I on teraz nie wyjdzie. Wejdzie za mną. <laughs> Nie, to źle. Wejdzie za mną. Dobrze, jakbym chciał, żeby owca za mnie wyszła. XD. Okej.
Wiecie, że po łacinie kura, droga to kura przez W? XD. Teraz mi się przypomniało. Dlaczego tyle owca? Owca, chodź. Owca, chodź. Nie, nie, nie. Ale teraz dowiem się, czy to działa przynajmniej. Czy to wpadło do tego? To owszem, działa. Jestem, ale widzę, okej, jak <laughs> to mi się uda wreszcie, to wtedy wam powiem. Więc subskrybujcie, komentujcie i pa! Okej, widzowie, i wreszcie mi się udało i zmieniłem szybkość tika na 1000, dlatego teraz ta farma trzciny będzie dużo bardziej wydajna. Ale potem to zmniejszę i skasuję całą trzcinę po prostu, tylko żebyście wy mogli zobaczyć działalność tej farmy. Kilka razy potrzebowałem leja, musiałem skraftać, czego się nie udawało i dlatego mam go. Patrzcie, jak szybko po prostu. Patrzcie, jak to. Patrzcie, widzę, to tak po prostu szybko idzie. No i tuk, tuk, tuk. No i tutaj powinna być ta wełna, widzowie. Ona zaraz to zje, potem zaraz ją ostrzyże, zje, ostrzyże i widzę, to będzie tak bardzo szybko działać. I ja już zmieniam tick speeda na... Co ja zmieniam na piątkę, nie 1000, ok? Więc zmieniam znowu na 1, no i nie wiem, dlaczego mam tu kreatywne przetrwanie.
Ale mam trochę trzciny. I teraz ta farma wreszcie działa. Patrzcie, o, owca już ma i dlaczego to nie os? Nie zostało ostrzyżone, dlatego, bo nie ma tu nożyc i pierwsze ostrzyżenie musi być moje. Mam teraz cztery, widzowie, i teraz ona będzie działać automatycznie, ta farma. Więc widzowie, trochę to trwało, ale stajemy tutaj i robię wam timelapsa. Okej, widzowie, więc teraz ogólnie widzicie timelapsa i owca ciągle je i teraz timelapse no to timelapse 14 według, więc subskrybujcie, komentujcie, pa!